Witam Was wszystkich w kolejnej recenzji. Tym razem mam przyjemność zaprezentować nowoczesny model smartbanda Roneberg R3S Mesh o nowoczesnym i ekskluzywnym designie. Posiada prosty, intuicyjny w obsłudze interfejs, dzięki czemu jego użytkowanie nie sprawi problemów nawet osobom, które do tej pory nie miały do czynienia ze smartwatchami. Świetnie sprawdza się w codziennym użytku, a także podczas ćwiczeń takich jak bieganie czy jazda na rowerze. Opaska jest dostępna w dwóch wariantach kolorystycznych: srebrny oraz złoty róż. Teraz przejdziemy do najważniejszych funkcji smartbanda Roneberg R3S Mesh. A więc zaczynając od samego początku. Zegarek posiada funkcję wibracji. Świetnie sprawdzi się podczas przychodzących powiadomień, przypomnień oraz alarmów. Ma do wyboru trzy różne tarcze zegara. Smartwatch monitoruje tlen w naszej krwi oraz posiada funkcję aktywacji zegarka uniesieniem ręki. Zegarek ma wbudowany krokomierz mierzący ilość przebytych kroków oraz spalonych kalorii. Mierzy również nasz puls oraz odmierza ciśnienie krwi. Monitoruje jakość i czas snu oraz dynamicznie monitoruje pracę serca. Smartwatch informuje o połączeniach przychodzących z identyfikacją numeru dzwoniącego oraz wysyła powiadomienia o SMS-ach oraz z innych aplikacji takich jak Facebook czy Twitter. Wysyła alarm przypominający o odpowiednim nawodnieniu organizmu oraz alarm wibracyjny chroniący przed zgubieniem zegarka. Zaawansowana opaska sportowa z pomiarem parametrów ciała to świetny sposób, aby wprowadzić w swoje życie odrobinę technologii. Opaska sportowa R3S wyposażona jest w energooszczędny chip Bluetooth, który umożliwia szybkie synchronizowanie z telefonem. Ten inteligentny zegarek podniesie jakość życia. Pozwoli nie wyciągać telefonu, aby sprawdzić powiadomienia. Poinformuje wibracjami o połączeniu przychodzącym, jak i SMS-ach. Połączenie smartbanda z telefonem i aplikacją mobilną jest bardzo proste. Wystarczy zeskanować kod QR, który znajduje się w instrukcji obsługi, a następnie uzupełnić wszystkie potrzebne informacje i cieszyć się z dodatkowych funkcji, jakie proponuje nam aplikacja. To byłby już koniec, jeśli chodzi o recenzję smartbanda R3S Mesh. Dziękuję, że zostaliście do samego końca. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku.